Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej pana starosty powiatu słupeckiego. Witam również pana radnego, szefa Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Powiatu, pana Bogdana Kukulskiego. Dzisiejsza konferencja dotyczyć będzie pracy Zarządu Powiatu Słupeckiego w ciągu ostatniego roku. Chcielibyśmy Państwu przedstawić kilka faktów dotyczących tego, jak powiat słupecki realizował swoje zadania. Chcę na początek powiedzieć, że po przedstawieniu tego sprawozdania pana starosty będzie można zadać pytania. Wszystkie te, które dotyczyć będą szpitala w zakresie spraw dotyczących z odwołaniem pana dyrektora, pomijamy, ponieważ z uwagi na to, że będą się toczyć pewnie jakieś sprawy, żadnych informacji na ten temat nie udzielimy. Pozostałe kwestie pewnie pan starosta zechce się do nich w jakiś sposób odnieść. Bardzo proszę, panie starosto.
Bardzo dziękuję, panie Krzysztofie. Cieszę się z, obe- z obecności pana przewodniczącego Bogdana Kukulskiego. Na tą dzisiejszą konferencję zaprosiliśmy też szefa klubu P S L, pana Mariusza Króla, no ale nie skorzystał z zaproszenia. Chodzi mi o, głównie o to, abyście Państwo mogli poznać te kwestie, które będą w przyszłym tygodniu przedmiotem obrad radnych, a dotyczą sprawozdania finansowego, sprawozdania z wykonania budżetu powiatu słupeckiego za miniony rok. Te slajdy, które są w tej chwili wyświetlane, proszę o następny, pokazują, jak wy-, wygląda kwestia wykonania budżetu. Jeśli chodzi o te podstawowe liczby, o których dzisiaj chciałbym mówić, no to po stronie dochodów Rada Powiatu określiła budżet na poziomie prawie stu dwudziestu pięciu milionów, z czego wydatki, jak Państwo widzicie, niespełna sto dwadzieścia trzy miliony. Przejdźmy dalej. To są kwestie techniczno-księgowe, z których wynika też suma bilansowa. Łączny bilans powiatu zawiera nie tylko te środki, które znaj-, znajdują się w budżecie samego starostwa powiatowego i, i powiatu słupeckiego, ale też jednostek związanych finansowo z, z powiatem, czyli między innymi szpitala. Idźmy dalej.
To najważniejsza e, chyba kwestia, o której dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć, czyli o co chodzi właściwie z, z tą oceną realizacji budżetu. Szanowni Państwo, to jak zarząd powiatu realizuje budżet, jest oceniane corocznie poprzez obiektywne i mierzalne, wymierne kryteria przez Regionalną Izbę Obrachunkową, która, wróćmy jeszcze do tego poprzedniego slajdu, która wyraża opinię o przedstawionym sprawozdaniu. I zarząd powiatu rozlicza się przed Radą Powiatu ze zgodności wykonania budżetu z uchwałą budżetową. I tu najważniejsze kryteria, czyli legalność, celowość, gospodarność i rezultaty ekonomiczne. Czyli to, jak realizowaliśmy ten budżet uchwalony przez radnych, podlega każdorazowo ocenie. W oparciu o te kryteria, które są niejako tutaj żywcem przeniesione z ustawy. Proszę bardzo. Jeśli chodzi o opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu, która, tak jak mówiłem, wzorem lat ubiegłych oceniała wykonanie naszego budżetu, to jest opinia pozytywna bez żadnych uwag. To rzadko się zdarza, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o wykonanie budżetu przez samorządy, aby ta jednostka kontrolna, jaką jest Regionalna Izba Obrachunkowa, przyjmowała wykonanie budżetu bez żadnych uwag, a tak jest w tym przypadku. Proszę dalej. Oczywiście mieliśmy rok pandemiczny, który musiał wpłynąć na finanse samorządowe i wpłynął również na finanse naszego powiatu. Idźmy dalej. Ale dzięki aktywności zarządu i dzięki pomocy rządowej głównie, poprzez Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, w roku minionym otrzymaliśmy rekordową dotację z budżetu państwa. Jeszcze nigdy do tej pory w historii powiat słupecki nie pozyskał tylu środków rządowych. Ponad dwadzieścia i pół miliona złotych ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, z czego najpierw ponad pięć i pół miliona na wszelkie zadania inwestycyjne, a potem piętnaście milionów na przebudowę mostu na Warcie w Lądzie i na tę sieć drogową na kierunku Słupca-Zagórów. Tu mamy takie ładne wykresy, które pokazują, jak zostały zaplanowane i jak zostały wykonane dochody i wydatki powiatu. Widać, że te kwoty oscylują w okolicach stu milionów złotych. I przejdźmy dalej. Źródła finansowania. Po raz pierwszy w historii powiatu mamy aż tak duży udział środków zewnętrznych pozyskanych e, przez zarząd powiatu, z czego, zauważcie Państwo, z Funduszu Dróg Samorządowych czterdzieści pięć procent, prawie pięć milionów złotych, z rezerwy budżetu państwa ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych, prawie osiemset pięćdziesiąt tysięcy środków unijnych, pieniądze z gmin Strzałkowo i gminy Ostrowite na wspólną realizację inwestycji drogowych, remontów dróg powiatowych, ale przebiegających na terenie tych dwóch gmin i wkład własny przy tych wszystkich projektach, który wyniósł niespełna milion dziewięćset tysięcy złotych. Wykonanie planu dochodów mamy na poziomie niemal stu dwudziestu procent planu. Struktura dochodów to też jest istotna zmiana w stosunku do lat poprzednich. Jeśli chodzi o dochody własne, tu się wiele nie zmienia, natomiast mamy bardzo dużą subwencję rządową. Jedna trzecia dochodów pochodzi ze środków pozyskanych przez nas z budżetu państwa. No i wynik budżetu, który tu widać, ostro szybuje w górę i jest przedmiotem naszej dumy, jak chodzi o te środki, które udało się pozyskać i w części wydać w roku bieżącym zamierzamy, a w części w roku przyszłym na inwestycje związane z wyposażeniem szpitala i na remonty dróg. Jeśli chodzi o odsetek wykonania planu dochodów, prawie sto dwadzieścia procent. To, na co zwracałem uwagę, zmiana w strukturze dochodów według źródeł i po raz pierwszy subwencje na drugim miejscu i nadwyżka budżetowa prawie szesnaście milionów złotych. Stąd też takie, a nie inne stanowisko Regionalnej Izby Obrachunkowej. Jeśli chodzi o plan wydatków, wykonany w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Idźmy dalej. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że wydatki majątkowe to jest prawie dziewiętnaście milionów złotych.
I tu struktura wydatków, gdzie obserwujemy znaczący wzrost wydatków, zwłaszcza jeśli chodzi o pomoc społeczną i cały ten sektor związany z wszelkimi instytucjami pomocy typu Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Domy Pomocy Społecznej, Dom Dziecka. Tu też głównie dzięki środkom pozyskanym z budżetu państwa udało się zapewnić bezpieczne przejście naszych instytucji przez ten trudny i wymagający działań nadzwyczajnych okres covidowy. Mamy też oczywiście znaczący udział sektora oświaty i tu w tym dziale subwencja oświatowa niecałe dwadzieścia sześć milionów przy wydatkach przekraczających trzydzieści milionów. Ze środków budżetu powiatowego dopłacamy do instytucji oświatowych niespełna trzy miliony złotych. Jak chodzi o politykę społeczną, wspomniałem już o tych zadaniach realizowanych i o wzroście wydatków. O niemal pięć milionów, ponad pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest bardzo duży wzrost wydatków w tym sektorze. Może mało efektowny i rzadko zauważalny, ale tak jak mówię, te pieniądze pozwoliły naszym instytucjom związanym z pomocą społeczną przejść bezpiecznie przez pandemię. Ochrona zdrowia. Tutaj wydatki sięgają ponad dziewięć i pół miliona, wydatki na drogi prawie dziewięć milionów złotych. Przebudowa dróg powiatowych. Zauważcie Państwo, jak się to kształtowało w poszczególnych latach od dwa tysiące czternastego roku. To, że udało nam się pozyskać środki zewnętrzne, głównie z Funduszu Dróg Samorządowych, skutkuje możliwością wykonania kilku remontów dróg. Oczywiście w stosunku do potrzeb to jest w dalszym ciągu o wiele za mało, ale zrobiliśmy jakiś krok naprzód. No i wydatki inwestycyjne, jeśli chodzi o szpital, tutaj też mamy, jak Państwo widzicie, ogromny skok ilościowy, który się też przekłada na skok jakościowy w postaci możliwości doposażenia szpitala i to nie tylko nowej części w, w nowoczesny sprzęt.
To ogółem pięć i dwie dziesiąte miliona złotych na zakup sprzętu, z czego ze środków własnych szpital wydał czterysta dwadzieścia tysięcy, z budżetu powiatu nieco ponad milion siedemset. Prawie dwa miliony dwieście to pieniądze pozyskane z rezerwy budżetu państwa. czterysta czterdzieści tysięcy to dotacja Ministerstwa Zdrowia, która pozwoliła na zakupienie nowej karetki. No i środki z budżetów samorządów naszego powiatu, dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych, głównie na zakup respiratorów, to już w związku z tą akcją pomocy szpitalowi w okresie pandemii. Tu wykaz sprzętu, gdzie mamy między innymi zakupiony nowoczesny aparat ultrasonograficzny dla ginekologii i położnictwa. Mamy zestaw endoskopowy, mamy nowe łóżka porodowe, które trafią niebawem na salę w nowej części szpitala i cały szereg innych sprzętów, łącznie z zestawami laparoskopowymi. Idźmy dalej. Jeśli chodzi o wynik finansowy szpitala, udało się uzyskać ten wynik na poziomie, co prawda minusowym, to jest minus dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z małym hakiem, ale jest to kwota niższa od kosztów amortyzacji, czyli nie będziemy musieli dokładać szpitalowi do zbilansowania budżetu, ponieważ strata jest nie tylko niższa od zakładanej, ale niższa od kosztów amortyzacji. Nie wzrosło zadłużenie powiatu. Wszystkie należności, które związane są z obsługą kredytów zaciągniętych jeszcze w poprzedniej kadencji i e, tych obligacji, które zostały wyemitowane już w tej kadencji, są spłacane na bieżąco. W związku z tym, że możliwości finansowe, możliwości inwestycyjne powiatu wzrosły w minionym roku o ponad dwadzieścia sześć milionów, przy sprzedaży powiatu, która została założona na poziomie sześciu milionów złotych, nie musimy zaciągać dodatkowych zobowiązań. Na dobrą sprawę nawet pewnie nie musimy sprzedawać wszystkich tych nieruchomości, które konieczne były przy planowaniu budżetu do sprzedaży na dwudziesty pierwszy rok, dlatego że mamy stabilną sytuację finansową.
No i nasz indywidualny wskaźnik zadłużenia. Tu pewnie pan skarbnik, który dziś akurat ma urlop i Państwu tego tematu dokładniej nie rozwinie, ale mógłby na ten temat dłużej mówić. Ten indywidualny wskaźnik wynosi cztery przecinek osiemnaście setnych przy dopuszczalnym limicie prawie ośmiu i mamy nadwyżkę operacyjną, w, która wynosi prawie dwa miliony czterysta tysięcy złotych, co pozwala na bezpieczne uchwalanie i wykonywanie tegorocznego budżetu. Jeśli chodzi o wartość mienia powiatowego, to w minionym roku wzrosła ona o prawie dziewięć milionów sto tysięcy złotych. I to tyle, jeśli chodzi o liczby, którymi zostaliście Państwo zasypani, ale mam nadzieję, że dadzą one czytelny obraz dotyczący wykonania budżetu. Jak podkreślam, absolutorium dla zarządu jest wynikiem oceny wykonania budżetu. Ocena Regionalnej Izby Obrachunkowej pozytywna, bez uwag. Ocena Komisji Budżetowej na posiedzeniu w, w, przed mniej więcej tygodniem również pozytywna. Teraz czekamy ze spokojem na to, jakie będą efekty oceny wykonania budżetu przez radnych na komisjach i na sesji absolutoryjnej. Dziękuję Państwu za uwagę.